No cześć. Właśnie wracam do domu i zboczyłem trochę do lasu. I znalazłem taki, taką boczną drogę i z tej bocznej z drogi jeszcze skręciłem inną boczną taką ścieżkę i natrafiłem na takie duże y, dzicze buchtowisko i nawet dość świeże to jest, ono trochę co prawda przeschło tutaj w, przeschło w, w słońcu, ale widać ślady zwierząt. Tutaj nie wiem, co to jest, sarna, ale był też ślad dzika. Także tam stoi ambonka. Tam stoi ambonka i polanka tam jest. I do tej polanki dojdę, tylko muszę przejść suchą nogą tutaj, bo mam tylko takie adidaski sportowe, a przydałby się tutaj porządny but. No także śmigam i wracam. O kurczę noga. To jest suche te drzewo się łamie. Ciekawe, czy natrafię na jakąś, na jakąś zwierzynę. Znaczy tu przypuszczam, że tu myśliwi siedzą i, i czekają na, na jakąś zwierzynkę do odstrzelenia. Mam nadzieję, że mnie nie odstrzelą. No nie wiem. Ciężko tu coś dojrzeć. Ciężko tu w ogóle przejść przede wszystkim. Dość ciężko tu przejść. Oj, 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 oj. O, cholera. O, kiki, ja tu skaczę. No, zajrzymy tam, spojrzymy na tą polankę, czy coś jest ciekawego. Chociaż to dość ciekawie wygląda, można. Idę w kierunku domu. To jest kierunek domu, ale, ale takimi... Oj, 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 ale bagnisko. Patrzcie, ile śladów tu jest od dzikich zwierząt. Tu jest taka niska ambonka. Litr, dobry litr wody jeszcze mam ze sobą, ale nie chcę gdzieś tutaj zabłądzić. Nie chcę, nie chcę gdzieś tutaj zabłądzić. Jest jakaś rura, czyli po rurze przejdziemy. Patrzcie, jak to tutaj wygląda.
No niekiedy opłaca się zbaczać z boku, ale niekiedy nie. Mam nadzieję, że to się teraz w jakiś sposób opłaci. Powiem wam szczerze, te niemieckie lasy są bardzo czyste. Nie. Już tu chodzę dzisiaj z dobrą godzinę, błądzę tu po tym lesie, czy może nie błądzę, ale chodzę. I nie znalazłem ani jednego śmiecia. Nawet koło tej ambonki nie było żadnych yy, yy, resztek łusek, czy tam patron od naboi. Są co chwila takie rowy, takie jakby to przesieki powiedzieć. Rowy i mokre są. Tutaj jest, nie wiem, czy to jest jakiś strumyk? Nie. To jest dość głębokie tutaj. Tam słychać jakiegoś jastrzębia, czy jakiegoś myszołowa. No, popatrzcie. Popatrzcie, jak to tu pięknie wygląda. Ale to nie jest ten Schwarzbach. Mi się wydaje, że nie. Nic. Wracamy, bo wracam, bo nie mam obuwia. Podziwiajcie jeszcze ładny las. Naprawdę ładny las. Idę jeszcze do ambonki, będę nagrywał. Ile mamy? cztery minuty. Także przy ambonce trochę ponagrywam, czy jakaś łuska, czy jakiś tam patrona jakaś ze strzelby jakiejś leży, ale no ten pierwszy rzut oka nie ten, nie, nie widziałem. A taka ciekawostka, od jakiegoś czasu tutaj już w gazecie pisze, że w naszych regionach są, można zobaczyć wilka. No i tak się zastanawiają tutaj miejscowi rolnicy i myśliwi, czy go, czy wolno do wilków strzelać, czy nie. No, powiedziałbym, że nie. Każdy musi pilnować swojej, zadbać o swoją, o swoje owce i swoje bydło na łące, a nie zostawić i wystrzelać wszystkie zwierzęta i, i już wtedy będą ich zwierzęta bezpieczne. To raczej nie tędy droga. No, z drugiej strony tu rzeczywiście nawet jak jesteśmy w takiej dziczy, nawet jak w takiej dziczy jesteśmy, to my tu jesteśmy w skupisku miejskim dużych miast, gdzie mieszka bardzo dużo ludzi. Zobaczymy, czy coś tu było strzelane. No, dość wysoka trawa jest. Ale powiem wam, nie ma naprawdę nic. Ach, tu jakieś gita, jakieś kratownica tu jakaś jest.
No, także tym akcentem kończę. Jeszcze ostatnie spojrzenie na ten piękny las i, i do usłyszenia. Trzymajcie się, do zobaczenia.